W 2023 roku zniknęły największe obawy po stronie frankowiczów. Kredytobiorcy frankowi nie muszą już się obawiać roszczeń banków z tytułu bezumownego korzystania z kapitału i waloryzacji. Dlaczego tak się stało i jakie jeszcze inne zmiany zaszły w 2023 roku? Tego wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego podsumowania. Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i mam przyjemność prowadzić dzisiaj dla Państwa specjalny program. Naszym celem nie jest szczegółowe omówienie tego, co się wydarzyło, ale przedstawienie, jak było do tej pory do 2023 roku, a co czeka frankowiczów w nowym roku. Nie o same wydarzenia tutaj chodzi, tylko o zmiany, które przyniosły zarówno frankowiczom, którzy już działają w sądzie, ale również tym, którzy jeszcze się nad tym zastanawiają. Dlatego głównym celem naszego dzisiejszego spotkania jest przedstawienie tego, jak było, a jak będzie od tej pory. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy. Czy frankowicze mogą dowolnie wybrać sąd, do którego skierują swoją sprawę? Kiedyś, do 15 kwietnia, istniała taka możliwość wyboru, to frankowicz decydował o tym, czy chce pozwać bank do sądu właściwego dla jego miejsca zamieszkania, czy będzie to sąd właściwy dla siedziby głównej banku. Teraz, od 15 kwietnia, nie ma już takiej możliwości i frankowicze mogą pozwać bank tylko i wyłącznie do sądu właściwego dla ich miejsca zamieszkania. Taka zmiana była podyktowana tym, żeby odkorkować postępowania, które toczą się przed Wydziałem Frankowym w Warszawie. Istniała jednocześnie taka obawa, że inne sądy mogą sobie nie poradzić ze sprawami frankowymi, nie mając w tym zakresie doświadczenia. Natomiast jak prezentowaliśmy już na naszym kanale, statystyki sądowe pokazują, że ta zmiana nie spowodowała zmiany skuteczności orzeczeń sądowych. Czy frankowicze muszą obawiać się roszczeń ze strony banków po stwierdzeniu nieważności umowy kredytu? Kiedyś banki precyzowały takie roszczenia przeciwko frankowiczom i mimo tego, że kredytobiorcy zdecydowanie wygrywali w sądach, to istniała taka obawa, że pomimo wygranej bankom i tak będą należały się dodatkowe roszczenia. Teraz, po 15 czerwca i wyroku TSUE wiemy, że bankom nie należą się żadne inne roszczenia w przypadku stwierdzenia nieważności umowy kredytu. Dotyczy to zarówno roszczeń o wynagrodzenie za bezumowne korzystanie z kapitału, jak również roszczenie o waloryzację. Czy frankowicze mogą zawiesić spłatę rat na czas trwania postępowania sądowego? Kiedyś kredytobiorcy frankowi mogli o to wnioskować do sądów, natomiast bardzo rzadko sądy decydowały się na takie postanowienia. Teraz, od 15 czerwca i wyroku TSUE, coraz częściej słychać o tym, że frankowicze uzyskują pozytywne postanowienie w zakresie zabezpieczenia. Dobitnym przykładem wprowadzonej zmiany są statystyki sądowe. Jeśli spojrzymy na liczbę postanowień o zabezpieczeniu przed 15 czerwca 2023 roku, to tylko 7 do 8% spraw uzyskiwało takie postanowienia.
Natomiast po 15 czerwca od teraz frankowicze mogą uzyskać takie zawieszenia płatności rat nawet w 70 do 80% spraw. Czy sądy odwoławcze mogą orzekać w sprawach frankowych w składach jednoosobowych? Kiedyś była taka możliwość, ale wyłącznie na mocy przepisów przejściowych. Teraz od 28 września taka procedura została na stałe wprowadzona do kodeksu postępowania cywilnego. Wprowadzenie składów jednoosobowych do procedury cywilnej to bardzo dobra informacja dla frankowiczów, ponieważ wpłynie na przyspieszenie postępowań apelacyjnych. Skoro wyroki mogą być wydawane w składach jednoosobowych, a nie trzyosobowych, jak miało to miejsce do tej pory, to można się spodziewać, że w tym roku zapadnie więcej wyroków prawomocnych. Czy frankowicze muszą składać specjalne oświadczenia o skutkach nieważności umowy kredytowej przed sądem? Kiedyś frankowicze na mocy uchwały Sądu Najwyższego z 2021 roku byli zobowiązani do tego, żeby przed sądem oświadczać dodatkowo, jakie skutki niesie dla nich stwierdzenie nieważności umowy kredytu. Teraz od 7 grudnia 2023 roku frankowicze nie są zobowiązani do składania tego rodzaju oświadczeń i przynosi im to wymierne korzyści. Przede wszystkim brak oświadczeń w trakcie procesu oznacza, że proces liczenia odsetek ustawowych za opóźnienie będzie liczony od momentu wezwania banku do zapłaty, a nie od odebrania tego oświadczenia. Jednocześnie termin liczenia przedawnienia roszczeń banków nie będzie biegł od momentu oświadczenia, a również od tego wezwania. Czy banki mogą podnosić zarzut zatrzymania w sprawach frankowych? Kiedyś kredytodawcy powszechnie korzystali z takiego prawa i bardzo często w sprawach frankowych składały zarzut zatrzymania w trakcie procesu. Teraz od 14 grudnia 2023 roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jednoznacznie wskazał, że banki nie mają prawa do tego, żeby korzystać z zarzutu zatrzymania. To kolejna bardzo dobra informacja dla frankowiczów, ponieważ banki korzystały z zarzutu zatrzymania po to, żeby zabezpieczyć wzrost swojego kapitału, ale również po to, żeby zastopować czas odsetek ustawowych. Zatem dzięki tej zmianie postępowania sądowe frankowiczów będą sprawniejsze, szybsze i coraz bardziej opłacalne. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, w którym przedstawiliśmy 6 najważniejszych zmian w 2023 roku i dodatkowo takie podsumowanie dostępne jest również w formacie PDF. Wystarczy sięgnąć do przypiętego komentarza, a tam znajdziecie link do tego podsumowania. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.